Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Ja zaczynam od prac obozowych. Zrobić jakiś stojaczek na gotowanie wody. No i Ewa tam się krząta z, ze śniadaniem. Ruszamy szukać jakiegoś yy, liściastego drzewa, bo tu same sosny dookoła. Ale na brzegu coś widzę, na brzegu rzeki. Idziemy tam, będziemy coś chcieli. Piękne dwa elementy pozyskane. Za chwilę rozpalamy ognisko i robimy. Tu jeszcze fajne, ktoś sobie naszykował yy, te grubaski, więc je tutaj weźmiemy, będzie do siedzenia. Tak się prezentuje nasze obozowisko. Ja zaczynam przygotowywanie miejsca na czajnik z regulowaną wysokością. I pyk, miejsce do robienia herbatki, gotowania wody gotowe. Na takim patencie, wyżej, niżej. Zabieramy się do roboty. <laughs> Fajne ujęcie. Więcej dymu na kamerę, więcej dymu. Ognisko się już pali. Mamy filtr, mamy yy, rzekę czystą w miarę, więc idziemy po wodę. Jeszcze się nie dorobiliśmy żadnego fajnego zejścia do rzeki, ale tam jest fajna wystająca brzoza ucięta. Solidna, wczoraj na niej byłem, jak się kąpaliśmy wieczorem.
Na takich miejscach, tutaj w tych rejonach, trzeba uważać na żmije. Mnóstwo żmij tutaj jest i w takich miejscach jak te one się lubią wylegiwać w taką pogodę. Więc mocno powinno się iść z patykiem i stukać w ziemię. O, tu jakiś płazik, jakaś żabka przeskoczyła. Yy, bo one wtedy czmychają. <clears throat> Tu jest nasze zejście póki co do, do wody. O, pięknie. Wczoraj tutaj schodziliśmy. No dobra, trzeba się położyć chyba okrakiem. Okay. Woda już nad ogniem. A tutaj nietypowe wykorzystanie zacisku na kable. Warto takie rzeczy mieć przy sobie. Zaczynamy wędrówkę rzeką Czarna. Kierunek Sielpia. Pewnie nie dojdziemy, ale zobaczymy, jak się idzie rzeką. Ewa, jesteś gotowa na ucieczkę przed szeryfem?
Taka deseczka nam się przyda do zejścia.
O! Znaczy do zejścia to może nie, ale do czegoś innego jak najbardziej.
Jaszczurki czmychają. Uj, zimna.
Uuu. Rzeźko.
Mnie już reumatyzm zaczyna chwytać.
Pierwsze szkło znalazłem, <laughs> więc uważaj.
Długo, bo idąc brzegiem my jednak trochę ścinaliśmy, a rzeka meandruje.
Teraz jedziemy na spotkanie z moją rodziną, która tutaj mieszka w piekle. Ma domek od wielu, wielu dekad. O, dojeżdżamy do pierwszych zabudowań piekielskich. Zahaczyliśmy jeszcze o diabelski kamień po drodze. No tutaj lekka dewastacja. Niestety ludzie nie znają umiaru.
Tu tak często ludzie wchodzą, że nawet się już schodki zdążyły wyrobić. Tak to się prezentuje od drugiej strony. A tutaj infrastruktura na ewentualny biwaczek, nocleg. Tylko tam. No wyjecha- wyjechaliśmy zupełnie inną drogą, ale w ogóle nie spodziewałem się tego.
Nie, bo no to jest jedna ulica przecież.
E, tak, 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 ale nie spodziewałem się tego, że tutaj, e, e, że tam wyjedziemy na początku.
Gdzieś tutaj, żeby No widocznie my przyjechaliśmy z tamtej strony bardziej, a tutaj yy, odbiliśmy ścieżkę jednak na środek.
E,
Tu ktoś stoi i siedzi na dradzie.
no to jest najprawdopodobniej w takim razie tutaj. Ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien. E, a jednak, nie poznałem miejsca. <laughs> Ale <laughs> cześć. Ale się pozmi- pozmieniało się tutaj.
No, Ile cię tu lat nie było?
Witajcie w kolejnym dniu. Po y, nocy, wieczorze zakończonej deszczem. Wszystko było mokre. Tak, zakończyliśmy przygotowywanie drewna na następny dzień, żeby nie zmokło i żebyśmy mieli zapas. No i to będziemy dzisiaj wykorzystywać. A oprócz tego dzisiaj nietypowy grill będzie robiony bez użycia żadnych metalowych elementów, tylko na zasadzie takiego oto widelca. O, gdzie on jest? Tak. No i tu, gdzie moja głowa mniej więcej, będą rozłożone yy, te yy, szaszłyczki. Takie mamy gotowe ze sklepu, więc żadne mięso, tylko już gotowe produkty. Trochę mało survivalowo, ale tak jak pamiętacie, survival najlepszy jest ten niedzielny. Więc nie silimy się tutaj na pieczenie świeżo upolowanej zwierzyny, ani ptactwa żadnego.
Tylko się zaopatrzyliśmy w sklepie. Okej, zabieram się za robotę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cięcie. Wśród suchych, które tutaj się pod, znalazły pod tym, pod yy, folią, są zarówno brzozowe kawałeczki kory, grubaski, średniaki, no i yy, trochę na rozpałkę. Więc warto sobie pomyśleć na następny dzień, jak jest mokro, a palicie ognisko, żeby coś przesuszyć. No i mieć yy, takie przynajmniej mikrozapas, żeby się to nie na początku nie tliło, tylko zapaliło żywym ogniem. O, pełno takich małych wariatów tutaj się trafia. Żuki. Robię to na zasadzie tutaj takiej blokady z dwóch yy, dłuższych bali. Tutaj będą mniej więcej szaszłyki. No tutaj będzie jakiś nasze, w naszej nomenklaturze nazywamy to poletkiem żarowym, yy, żeby ognisko się normalnie paliło, a tu żeby sobie dochodziły yy, te yy, szaszłyczki na tym właśnie naturalnym grillu. Kolejnym etapem w produkcji grilla naturalnego wymyśliłem coś takiego, że zrobię tutaj taki yy, o, jeszcze w tą stronę można yy, taki, taką blokadę, która będzie pozwalała na ściśnięcie tego i zrobienie jakiegoś tego, tylko jak to... No to pewnie zrobię tutaj jeszcze jedno i w tą stronę może położę te yy, szaszłyki. Nie wiem, tak, raz, dwa, trzy. No nie jest wiele, niewiele to zmienia. Będą też trzy. Ale będzie łatwiej to chyba zrobić, bo nie trzeba będzie nic blokować. Dobra. To najpierw zrobimy to. Rozszerzymy. Mhm. A później dopiero dotniemy tego w drugą stronę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekajcie na efekty.
Ekologiczny grill wykonany już do końca. Tu jeszcze jest drugi element, który może się przydać. Taki tutaj. Tak, ale nie wiem, czy go wykorzystam, czy nie. No i co? I tu będą układane szaszłyki. Jeżeli miałbym zrobić dla mięsa, no to jeszcze musiałby być tutaj przynajmniej jeden i tu jeden, żeby to mięso można było jakoś rozłożyć. Idę go teraz namoczyć, żeby jak najmniej się palił podczas pracy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Światło działa. Tak wygląda z bliska patent. Robi się mięsiwo. Tutaj niestety dwa kawałki mamy luzem. A teraz mamy ujęcie doskonałe. Wszystko się zgadza. Druga odsłona grilla, boczek. Tak samo pewnie będzie niedobre jak pierwsze. Nie jedzcie mięsa z Biedronki. Smakuje koślawo. Witam w kolejnym dniu, ostatnim zresztą. Żegnamy się z miejscem kempingowym. Ładnie spakowani i zostawiliśmy tutaj niebywały porządek, a nawet bonusowo, jeżeli ty, widzu, będziesz chciał tutaj przenocować, masz od nas gratis drewno w dużych gabarytach. Drobny sobie nazbieraj.
Już pocięte i wysuszone.
Pocięte, wysuszone, <clears throat> wysuszone, wyleżakowane. Jedziemy teraz na festiwal amatorskich zespołów ludowych. Do zobaczenia na miejscu. Cięcie.
Czy mamy e, kapelę Piotra Chorążego? Bo jak nie, to będziemy tutaj prosić kolejną kapelę na scenę.
Festiwal w toku.
Okej, idziemy dalej. Zapraszam w takim razie na scenę kapelę Rykoszyn z Rykoszyna.
A to jest właśnie esencja tego festiwalu. Poboczne mini scenki. scenki. Dance floor jest, ludzie tańczą.
Kapela przyjechała do nas z miejscowości Gładków. Zapraszam Państwa.
O, teraz idziemy na główną scenę. Zaczęła jakaś kapela grać.
A na dzień karabinek z kulami, z kulami, a na noc kochaneczkę siwymi oczkami. A pojedziesz, pojadę na tę wojeneczkę, a komu ty zostawisz swoją kochaneczkę? A nie zostawię matce, nie zostawię ojcu, a tylko ją zostawię porządnemu chłopcu.
Impreza na dworze się rozkręciła.
Tyle kalorii
Bym się nie starała, Wina Janicka, wina Janicka, nie taka bywała.